Kolejną omawianą aplikacją, którą proszę teraz zainstalować i uruchomić, jest Sample App trzy. Wymaga ona skonfigurowania tylko jednego wskaźnika. Program ten obrazuje faktyczne postrzeganie wskaźników przez Sage System. W poprzednich aplikacjach trzeci wymiar wykorzystywany był jedynie w bardzo niewielkim stopniu. Rozstrzygaliśmy bowiem tylko dwa stany: naciśnięty przycisk myszy bądź nie. W rzeczywistości jednak Sage System podaje współrzędne w ten sam sposób dla osi X, Y, jak i dla trzeciego wymiaru Z, dzięki czemu uzyskujemy możliwość kontrolowania obiektów w pełnym trójwymiarze, co demonstruje omawiana aplikacja Sample App trzy. Poruszając wskaźnikiem zmieniamy położenie wirtualnego obiektu. W tym przypadku jest to trójwymiarowa sfera. Znajduje się ona na w pełni trójwymiarowej scenie. Scena ta jest jednak domyślnie pokazana od przodu, co nie daje wrażenia przestrzeni. Scenę można jednak obracać. Proszę zatem kliknąć lewym przyciskiem myszy w dowolne miejsce na scenie, aby uaktywnić interakcję z klawiaturą, a następnie nacisnąć i przytrzymać strzałkę w lewo bądź w prawo do momentu obrócenia sceny o dziewięćdziesiąt stopni. W ten sposób uzyskaliśmy położenie osi Z wzdłuż naszego ekranu, czyli od jego lewej do prawej strony. Teraz zbliżając bądź oddalając wskaźnik od kamery możemy dostrzec płynne przesuwanie sfery wzdłuż wyznaczonej osi, a rzeczywistą odległość wskaźnika od kamery odczytamy w lewym dolnym rogu. Do domyślnego położenia sceny wracamy naciskając spację. Przyszedł teraz czas na bardziej praktyczne zastosowanie Sage System. Aplikacja Sample App cztery, którą oczywiście proszę teraz zainstalować i uruchomić, pokazuje, w jak prosty sposób dzięki komponentowi Sage System możemy stworzyć wirtualny interfejs multitouch znany chociażby z urządzeń Apple iPhone. Na początku musimy skonfigurować dwa wskaźniki, które będą określały położenie naszych wirtualnych palców na wirtualnym ekranie dotykowym. Po zakończonym procesie konfiguracji i podaniu odległości kliknięcia, czy bardziej w tym przypadku odległości dotknięcia ekranu, ukazuje nam się stół z dwoma zdjęciami. Dowolnym wskaźnikiem możemy przesuwać zdjęcia, najeżdżając na nie i zbliżając obiekt do kamery. Gdy z kolei zbliżymy oba wskaźniki jednocześnie do tego samego zdjęcia, możemy je obracać i skalować. Gesty wykonywane wskaźnikami są intuicyjne i znane z faktycznych ekranów multitouch. Sample App pięć jest nie lada nowinką. Czy zdarzyło się Państwu kiedykolwiek grać w wyścigi samochodowe? Myślę, że tak. A czy mieli Państwo wtedy do dyspozycji kierownicę za kilkaset złotych? A może konsolę Nintendo Wii za ponad tysiąc? Jeżeli nie, byliście Państwo skazani na klawiaturę, która w żaden sposób nie pozwala odczuć choć odrobiny adrenaliny z jazdy wirtualnym autem. Co jednak, gdyby potrzebowali do tego Państwo jedynie kamery internetowej i dwóch wskaźników? Nic prostszego. Dzięki Sage System stworzenie gry, w której kierownicą poruszamy jedynie za pomocą naszych rąk, jest bardzo proste. Instalujemy zatem aplikację Sample App pięć, uruchamiamy ją i konfigurujemy dwa wskaźniki. Ukazuje się nam kierownica samochodu. Jej położeniem sterujemy niezwykle intuicyjnie, a precyzja, z jaką to robimy, nie odbiega od precyzji analogowych kierownic sprzętowych.
To jednak nie koniec atrakcji. Coraz popularniejszy w świecie wirtualnej rozrywki staje się termin V R, czyli Virtual Reality. Jest to stworzenie złudzenia trójwymiaru i interakcji z wirtualną sceną. W tym celu stosuje się często kosztowny sprzęt, taki jak kamery na podczerwień i okulary emitujące niewidzialne dla nas światło. Zawsze jednak podstawą jest śledzenie położenia naszej głowy. Z Sage System jest to bardzo łatwe. Wystarczy założyć kontrastową w stosunku do otoczenia czapkę, opaskę bądź najzwyczajniej trzymać wskaźnik przed oczami. Sample App sześć jest właśnie przykładem takiej aplikacji. Instalujemy ją, uruchamiamy i konfigurujemy jeden wskaźnik. Następnie przykładamy go do głowy i przesuwamy nią w różne strony. Efekt niesamowitej wirtualnej rzeczywistości odbierany jest jedynie przez osobę, której położenie głowy jest aktualnie śledzone. Gdy jednak dołożę śledzony wskaźnik do kamery, zobaczą Państwo dokładnie to, co osoba, której pozycja głowy jest śledzona. Oczywiście zachęcam również Państwa do samodzielnego przetestowania tych niezapomnianych wrażeń. Drugą aplikacją z gatunku Virtual Reality jest Sample App siedem, którą proszę teraz zainstalować i uruchomić. Program ten również wymaga skonfigurowania tylko jednego wskaźnika w celu śledzenia położenia naszej głowy. Po zakończonej konfiguracji przykładamy go zatem w okolice naszych oczu i, jak to miało miejsce w przypadku poprzedniej aplikacji, poruszamy głową w każdą stronę, zbliżając ją także i oddalając od kamery. Doświadczamy tak zwanego efektu okna. Mamy bowiem wrażenie, że ekran naszego komputera jest jedynie ramą, za którą jest rzeczywisty obraz. Tak jak w przypadku prawdziwego okna, gdy wychylimy się w lewą stronę, widzimy więcej otoczenia za oknem z prawej strony. Gdy się zbliżymy, uzyskujemy szersze pole widzenia. Był to już ostatni program demonstrujący użycie Sage System, który stworzyłem specjalnie na potrzeby konkursu Flex Challenge. Ale mam jeszcze dla Państwa coś w zanadrzu. Aplikacja, którą za chwilę Państwu zaprezentuję, jest eksperymentalną wersją programu, który mam nadzieję już niedługo zawita w wielu domach. Ze względu jednak na jego możliwości i wartość, zezwalam na jego użycie jedynie członkom komisji konkursowej Flex Challenge i na tym etapie nie wyrażam zgody na jego rozpowszechnianie ani publikację bez mojej pisemnej zgody. Sage System Wind. Tak nazywa się stworzony w całości przeze mnie omawiany program, do którego link również otrzymali Państwo w mailu. Sage System Wind umożliwia sterowanie całym systemem operacyjnym Microsoft Windows wraz ze wszystkimi zainstalowanymi na nim aplikacjami, jedynie przy pomocy trzymanego w ręce wskaźnika. Każda z prezentowanych przeze mnie do tej pory aplikacji była programem Adobe Air, który musiał być od początku tworzony z myślą o współpracy z komponentem Sage System. Wind zapewnia współpracę z już istniejącymi programami zainstalowanymi na systemie operacyjnym Microsoft Windows. Składa się on z dwóch części. Najważniejsza część to aplikacja Adobe Air wykorzystująca komponent Sage System w celu śledzenia położenia wskaźnika. Posiada ona kilka różnych trybów pracy i automatycznie mapuje obliczone współrzędne śledzonego obiektu, dostosowując je do aktualnych potrzeb. Aplikacja ta automatycznie przełącza sterowanie systemem Windows ze standardowej myszki na wskaźnik, gdy tylko ten znajdzie się w polu widzenia kamery.
Gdy zostanie schowany, sterowanie zostaje zwrócone myszce. O każdym z tych zdarzeń aplikacja Air informuje nas głosowo. Drugą częścią aplikacji Wind jest program napisany w języku C plus plus, który komunikuje się z aplikacją Air i steruje Windowsowym wskaźnikiem myszy zgodnie z otrzymanymi poleceniami. Dzięki temu mamy możliwość sterowania każdym zainstalowanym na naszym komputerze programem, nawet takim jak Adobe Photoshop, Windows Internet Explorer czy Mozilla Firefox, bez konieczności używania myszki, a jedynie przy użyciu trzymanego w ręce wskaźnika. Możemy przeglądać strony internetowe, możemy rysować, czy nawet przenosić pliki. Dodatkowo Sage System Wind został wyposażony w tryb Game, dzięki czemu możemy używać ruchu wskaźnika w grach. Ciekawostką jest tryb pracy symulujący joystick analogowy, który idealnie sprawdza się w symulatorach lotu takich jak gra firmy Ubisoft Tom Clancy's House. Oprócz rozrywki Sage System Wind pozwala także na współpracę z komputerem osobom częściowo sparaliżowanym. Służy do tego tryb Disabled, a Wind współpracuje idealnie z ekranową klawiaturą systemu Windows, umożliwiając pisanie bez ruszania rękoma, na przykład trzymając wskaźnik w ustach. Wszystkie zaprezentowane przeze mnie aplikacje, włącznie z Sage System Wind, miały na celu jedno: pokazanie Państwu, jak nieograniczone możliwości posiada jeden komponent Sage System będący przedmiotem niniejszego konkursu. To tak naprawdę tylko od programistów Adobe Air będzie zależeć, co jeszcze uda im się stworzyć z wykorzystaniem mojego komponentu i to jedynie przy użyciu kilku linijek kodu.